Siema, siema, siema. To co? Migamy dalej. Główną misję, nie? Błąd składniowy. Dobrze. A musimy na pewno tutaj śmignąć, jak dobrze pamiętam. No, no, kurde, sto trzydzieści. O, broń. Muszę pamiętać, żeby też wysoko celować, bo czasami ja to nie robię.
Your wanton murdering of innocents reveals you for an amateur. We expect better. A C G T operative is a professional.
Zamknij mordę, kurwa mać. Dobrze. Ten moduł za życie też um, um, oddałem.
This is the feed with Rafe Lamont. The Ramet three arrived in orbit this
Jestem ciekawy, co mi to da. Czy mi te inne pierdoły też szybciej będą ładować. Niedokładnie ulepszenia. Tutaj moduł szybko leczy. Otrzymuj dodatkowe zdrowie, zdobywając umiejętności i sprzęt leczniczy. Lecz się szybciej, lepszy nie. Mm, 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 mm. Zdrowie zdobywając umiejętności. Znaczy jak to umiejętność? Nie, pierdolę to nie. Ja chcę lepiej, kurwa, normalnie więcej życia. Lepszenia, moduł, więcej życia. A tutaj jest ten. No i teraz mam życie dwieście osiemdziesiąt osiem. O dwadzieścia chyba więcej życia dostałem. Zawsze coś.
No. Kurwa, siedemdziesiąt metrów jeszcze.
Access denied. Emergency shutdown in effect.
Override.
Magenta clearance needed for override.
Yes, yes, I'm cleared magenta and orange and teal and all the pretty colors. Now please, let me in.
Biometrics confirmed as Grateful Abbott. Two-step authentication required.
Kurwa, tu step.
Please scan access fob.
Tak jak w Google. <laughs>
<laughs> That's what I've been trying to tell you. I lost my fob. Override, override, damn it!
Access denied. Emergency shutdown in effect.
I appreciate that you're only following your programming. I do. But I'm really not the enemy here. Can't you just make an exception? You know, this once.
Ja pierdolę tak na banku, ja gadać z roboty.
Were you hoping to go up? This friendly mech just kindly informed me that access to the top floor is restricted.
Hmm. Kindly informed me.
It's doing an excellent job, isn't it? If I hadn't lost my fob, I'd be relaxing in my rinser already.
Please disperse or face lethal repercussions.
Uh, last time I know I had it was back in the corp zone. Could be that those friendly Rojan found it. Maybe I can burden you with asking them. They weren't very uh, communicative when I was there.
Mm, mm, mm.
If you can get my fob back, I'll let you ascend with me. And that's a promise you can trust. The more I think about it, the more you feel like the potential silver lining here. How about it?
Okej. Uzyskaj brelok. Dobrze, no to co? Znowu korpus strefa. Kurde, grając tą grę, taki małego smaka na Cyberpunka znowu mam, ale... Mm, mm, mam parę nagrań, ale non-stop kuźwa mi ten... Skraszował się gierkę to. Uuu, ho, ho, o dobre! Dobrze, uzyskaj brelok yy, więźniego bota. No to kurwa mać, no to jak to mam tutaj zrobić, no? Ładne obrażenia za zadaję. A spróbujemy kuźwa shotguna. Nie wiem, tutaj śmignę.
Hmm. Nara. No dobrze, ja tutaj zabijam wszystkich naokoło, ale no... Hmm. No. Odzyskaj wolny dostęp naszym nieskończone pieniądze. Wieczna podobie, co mi pomóc uzyskać prolog. Kurwa mać, no naprawdę? Jasny chuj, no. Muszę tutaj teraz to poszukać, ta? Nie, tutaj nic. Hmm. Nic, no to szukamy.
That is Grateful Abbott's fob. We should return it to him at once.
Co? No. Wróć do wiecznego. Mam? Znalazłem? No co ty? To szybciej poszło niż myślałem. Po chyba mopków zabić, jakiś mopek miał.
Uuu.
No seismic activity registered. Those vibrations originated from within the arcology. Curious.
A to jest ten ziomek. E. No i co? Mam.
You found it! Thank you, thank you, thank you! I knew you'd be my savior the moment I laid my eyes on your formidable appearance. It's like I've always said, can't have misfortune without a little fortune. In return, I shall order the system to clear you for access as well. Such are my magenta powers, you see, when I have my stupid fob.
Fob recognized. You are cleared for access.
How kind of you. My profound thanks. And I also wish to grant pinnacle access to this helpful being standing next to me.
Access granted.
And now I must bid thee adieu. Don't be a stranger. Great! Oh my gosh. Do come visit. We'll share a bottle of Zumzek and reminisce about this terrible ordeal.
No okej.
We are cleared for the pinnacle. Onwards and upwards, flesh.
Clear, enter. Wierzchołek. Mhm.
This is the feed with Grateful Abbott.
Yeah, yeah, yeah.
This is Kira. We see you've reached the pinnacle. The A G H Q entrance is across the Grand Alley. Tread carefully, operative.
A, tutaj jest taka... Uuu, no cudo po prostu, no ta. Pedalskie spodnie jakieś mam. Nie, nieważne. Ale popatrz, o kurde. Tutaj to można mieszkać, nie? Tutaj to jest fajnie. Czysto. Zielono.
Hey, so are you up at the pinnacle now? Is it as fancy as they say? Bring me back something shiny, will you?
No. Jest fancy. Jest, jest. Ja pójdę jeszcze na dół, bo tam widziałem, tam była jakaś skrzyneczka.
Kurde, jeszcze. Ulala, nawet kamera się odwróciła. Tam z tyłu widzę, widzę.
You do realize that most of us mortals never go above cloud layer? Enjoy the sights while you can.
O. Pacemaker C D picked up. Jakie widoczki. No hierarchia, nie? Normalni w slumsach, a kuźwa jakieś ziomki tutaj w chmurach nawet nie wiedzą o problemach na dole. No cóż. Dobrze, idziemy tutaj do środka. O kurde, tutaj no, no to już nie jest tak kolorowo.
I approve of the interior design in this area. It could be further improved by some randomly placed spatter. There goes the competition. There's something artful about the recently demised. I never tire of corpses.
O kurwa. Co to kurwa było? Czego nie mam kurwa swojego robota tam? A jest tam ziom, ziomek. Czy to jest ten? Nie wiem. Okej, kolejny leży. O kurde. O kurde, ja zaraz zginę. No, no, kurde, no. Mm, ale okej, okej. Wiem, co się mam spodziewać. Wiem, co się mam spodziewać.
There goes the competition. There's something artful about the recently demised. I never tire of corpses.
Mm.
Mm. Mm. Mm. No zaraz padną. Oni zaraz padną. O. Dobrze, jednego już nie ma. Dobrze, drugiego też tak samo. Miałem w głowę strzelać. Ale dobrze, jest git, jest git. Ja prawie w ogóle życia nie straciłem. Uuu, la la la. Okej. Uuu, la la. Czy trafiam go, kurwa, czy nie? Dobrze, dobrze, dobrze. O, ten już prawie tam leży. Jeszcze chwilę, okej. Dobrze. Krytykale. Dziękuję, do widzenia. Dobrze. Kurwa mać, no. To było. Dobrze. Kurwa. Wypierdalaj! Dobrze.
Dobrze, tutaj mam. Dobrze. Uff, a ten? Kieszonkowy. O kurwa!
This is the epicenter of everything.
Aha.
The corporate C P U, the brain, the central command.
Hmm, szkoda, mógłbym sobie postrzelać.
I could go on with the metaphors, but my poetic genius is wasted on you, Flesh.
A, broń, broni już tutaj nie mam. W sensie do sali konferencyjnej, okej.
The boardroom is in locked secure chamber nearby.
O, patrz. Jest tutaj jeszcze coś. Obok iść. Tu. O. Tam coś leży. Datapack i zaawansowane. Okej. Tutaj też. O, patrz. Wybitne komponenty. Oh yeah! Okej. Połącz się z S S I. Chcę jeszcze do góry zobaczyć. A, bo tutaj chyba nie, nie można przejść, nie? Blokada. Mhm. Nie tutaj, tylko tutaj. To są drzwi. To są drzwi. I... A nie, to jest winda. Jakaś. No dobrze. Idziemy na dół. A. Nie tu.
Jeszcze chyba jedno dalej. Tutaj chyba. Hmm.
Connecting to the Ascent Group A G I. Syncing data flows. This is exciting. And nothing. There's nothing there. The A G I is gone.
Hmm.
Has it died? Can machines die? Can I die?
Interesting. The Ascent Group A G I is not just hibernating. It has been shut down. It's a wonder this arcology is still standing. Stay in place. We're coming to you.
Ta? Mission complete, motherfucker. Dobrze. dwadzieścia jeden. Poziom.
Well, this certainly is an epic clusterfuck.
dwudziesty pierwszy.
The boardroom has been locked down with the safe room protocol. Only the A G I can override that, and it's offline. To get into that room, you must reboot the A G I manually. It can only be done at the cognitive core in the D-Nexus, so that's where you're headed next. Our other assets are locked down, defending our recently acquired property. The Ascenders are throwing everything they have at us, trying to take it back. So this is on you alone. We realize you get to run around a lot, Operative, but we also know that all sapiens need plenty of cardiovascular exercise to stay functional.
Ja pierdolę, kurwa, daj mi, dajcie mi ją zabić, no.
Consider it another perk. All clear?
Denerwuje mnie ta, ta kobitka, albo to coś. Dobrze. No to na tym akurat kończymy też ten odcinek, nie? Misję zrobiliśmy, tutaj na pewno będzie zaraz rozpoczęcie nowej misji, więc na tym kończymy.